Siema, z tej strony Erthone i w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Paladins. Jest to nowa seria na moim kanale i myślę, że bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Od razu na starcie jeszcze powiem, dlaczego nie pojawiały się filmy. Mianowicie przez ostatnie parę dni próbowałem nagrać właśnie ten film i za każdym razem były jakieś błędy albo z OBS-em, albo z mikrofonem, albo coś, ale teraz już wszystko naprawiłem i powinno być dobrze.
Siege. Select your champion.
Także zapraszam do oglądania.
Sha Lin.
Jak widzicie, lobby już nam się załadowało, także wybieram postać.
Customize your champion.
W tym przypadku będzie to Sha Lin. Kupiłem go parę dni temu i odkąd w miarę nauczyłem się nim grać, bardzo mi się spodobał, także chętnie nim zagram ten meczyk. Także myślę, że powrócę, jak już się zacznie. Jak widzicie, mecz już się powoli zaczyna, także
To glory!
dosiądę konia i
5, 4, 3, 2, 1.
zaraz zaczynamy.
And so it begins.
Dobra, w takim razie czas spuścić im łomot. Miejmy nadzieję, że to my spuścimy łomot im, a nie oni nam. Ale liczę, że moja drużyna randomów jako tako ogarnie i damy radę to wygrać.
An enemy has drawn first blood.
Niestety Wiktor uciekł.
Fly on divine wind.
Nice. Idealny snipe. Okej, oni mają dwóch tanków.
So soon.
I jeden mnie zabił. Także może być problem ze zwycięstwem. Ale zobaczymy, może się uda.
On my way back in.
My w sumie też jednego mamy, więc
Enemy killing spree.
może przy dobrych wiatrach się uda.
The payload.
Póki co pierwszy punkt już straciliśmy. No ale trudno.
Ready?
Grunt, żebyśmy w tym momencie nie dali im tego dostać.
Enemies behind us. They come for me. My wounds won't hold me back.
Gdzie jesteś? Dobra, poszedł sobie.
I can't.
Snajpmy do nich trochę z góry. Nie, nie, ja podziękuję. Mogę wiedzieć, co nasz tank robi tutaj na punkcie i jestem martwy, bo Koga naprawdę potrafi rąbnąć. Niestety, przekonałem się już o tym wielokrotnie.
Enemy killing spree.
Więc jak już pojawił się za mną, to mój los był przesądzony.
Enemy double kill.
I
I've been on the brink of death before.
na razie idzie im całkiem nieźle.
I was not stopped then either.
Masakrują nas dość szybko. Niestety. Mam nadzieję, że w tej rundzie już uda się to jako tako ugrać.
Point spawning in 15 seconds.
No ale cóż, jeżeli nasz tank będzie dalej kampił się gdzieś na górze,
5, 4, 3, 2, 1.
to dużo nie zrobimy. Kurde, znowu mi się nie udało skoczyć. No trudno bywa. No to było trochę głupie.
Enemy rampage.
Fly on divine wind.
No ale trudno. Próbuję pójść tędy i trochę do nich posnajpić z góry.
Enemies behind us.
Chyba że oczywiście Koga do mnie przyjdzie.
Enemy rampage.
Everything is destroyed.
On my way back in.
Dobra, już żyję.
Ah, what a treasure.
An enemy is unstoppable.
Także lecimy. I może tym razem uda się cokolwiek im zrobić.
The payload.
No niestety już znowu mają fel, także coś czuję, że za chwilę nas zmasakrują.
Enemy killing spree.
They are behind us.
Kurde, miałeś se pójść. Raczej to przerażniemy i to dość sromotnie. Jak widzę, niestety nie przefarciło mi się i trafiła mi się ekipa tryhardów.
Back to the fight.
No trudno. <clears throat> Bywa i tak.
Knock.
Nie ma się czym przejmować.
Enemy double kill.
Bring out the big guns. Not yet.
It is not yet my time. Yours.
Może następnym razem już będzie lepiej.
Keep talking while you can.
No, nawet gdyby oni nie ogarniali, to ten Koga tak naprawdę robił całą robotę za nich. <clears throat> No trudno. No. W takim razie czas poszukać drugiego lobby. Miejmy nadzieję, że tym razem uda nam się zwyciężyć. Także dzięki za oglądanie tego filmu. Do zobaczenia w następnych odcinkach z tej gry. Może nawet uda się nagrać z ekipą, którą już możecie znać z odcinków z Among Us. Dajcie znać, czy wam się podobało. I cześć.